Nie możecie doczekać się informacji o darmowych grach, jakie dostaniemy w PS Plus w lipcu? W tym materiale przedstawimy Wam tytuły, które mogą znaleźć się w ofercie bezpłatnych gier na PlayStation 4. Zanim jednak zaczniemy, wszystkich nowych widzów zachęcamy do zostawienia suba, żeby nie przegapić naszych filmików. Jeżeli nasze materiały Wam się podobają, to pamiętajcie też o łapce w górę i napisaniu komentarza. Skoro formalności mamy już za sobą, to możemy zacząć od tytułu, który w plotkach pojawia się najczęściej, czyli Crash Bandicoot N'Sane Trilogy. Jest to remaster trzech kultowych gier zręcznościowych. Crash debiutował jeszcze w czasach PSX i zrobił wtedy naprawdę wielką furorę. Każdy, kto nie miał pierwszego PlayStation, marzył właśnie o tej konsoli, żeby móc pograć w tą serię. Z uwagi, że Activision zapowiedziało czwartą część cyklu, wiele osób przewiduje, że w lipcu w nasze ręce może trafić ta trylogia, która odświeży naszą miłość do Crasha i zachęci do zakupu kolejnej części. Drugim tytułem, o jakim szepta internet, jest taktyczna strzelanka, jaką jest Tom Clancy's Rainbow Six Siege. Gra ma już swoje lata na karku, ale nadal jest aktywnie wspierana przez Ubisoft i zrzesza szerokie grono stałych graczy. Naszym zdaniem, z uwagi, że w czerwcu w plusie otrzymaliśmy dwie strzelanki, Call of Duty i Battlefront 2, to raczej jest mała szansa na otrzymanie kolejnej takiej gry w lipcu. Następną grą, którą wspominają plotki, jest A Way Out. Jest to gra skupiająca się na kooperacji, w którą można grać na jednym ekranie w kanapowym koopie lub ze znajomym online. Grając online również mamy podzielony ekran i cały czas możemy obserwować poczynania naszego kompana. Bardzo fajne jest to, że jeśli posiadamy tą grę, to możemy zaprosić do gry znajomego, który nie ma tej gry. Tytuł ten jest dość dobrze oceniany, więc jeśli trafi do PS Plus w lipcu, to może zapewnić nam fajną przygodę. Kolejną grą, którą przewiduje internet, jest PUBG. Tytuł ten odmienił strzelanki, wprowadzając tryb Battle Royale, który zdobył ogromną rzeszę zwolenników. Skłoniło to producentów innych gier do masowego wdrażania tego trybu w swoich tytułach. Mimo to PUBG nadal ma bardzo mocną pozycję na rynku i nie zrzekł się korony Battle Royale. Tu ponownie uważamy, że raczej nie ma co liczyć na tą grę z powodu, że jest ona zbyt podobna do czerwcowych tytułów. Piątym wspomnianym tytułem jest wiekowy, bo kończący w tym roku 5 lat, Fallout 4. Jedna z najważniejszych serii pokazujących postapokaliptyczny świat jutra. Czwarta część gry cieszyła się ze znacznie lepszego odbioru przez graczy niż jej następca. Jeżeli lubicie klimaty post-apo, otwarty świat i dużo questów, to z pewnością ta gra przypadnie Wam do gustu. Miłośników otwartych światów z pewnością ucieszy wiadomość, że na lipiec prognozowany jest także Horizon Zero Dawn. Gra mająca już również kilka lat na karku, ale uważana za jedną z piękniejszych i fajniejszych gier na PS4.
Tytuł zaczerpnął wiele rzeczy z serii Far Cry, ale zrealizował je po swojemu, a ogromny świat wypełnił mechanicznymi zwierzętami, na które polujemy m.in. z łuku. Jeżeli zatem lubicie serię Far Cry, to z pewnością pokochacie Horizon Zero Dawn. Siódmym tytułem przewijającym się w plotkach jest gra wyścigowa Gran Turismo Sport. Jako fani gier wyścigowych bylibyśmy niezwykle uradowani, gdyby te przewidywania okazały się prawdą. Co prawda Sony zapowiedziało kolejną część gry wraz z przedstawieniem PS5, ale naszym zdaniem na tą grę możemy liczyć raczej bliżej premiery next-genowych konsol. Następną wspomnianą grą jest bohater niedawnych przecieków Dark Souls Remastered. Bardzo trudna i wymagająca gra dla ludzi oczekujących od gier prawdziwych wyzwań i satysfakcjonujących nagród. Dziewiątą plotką, która pojawia się w sieci, jest informacja o darmowej platformówce Hollow Knight. Gra należy do serii Metroidvanii. Wygląda ciekawie i ma bardzo wysokie oceny, ale nam podczas krótkiego gameplayu na PGA nie przypadła do gustu. Nie znaczy to jednak, że jeśli będzie darmową grą w PS Plus na lipiec, to nie damy jej drugiej szansy. Przedostatnim tytułem wspomnianym w plotkach jest No Man's Sky, o którym mówiliśmy w jednym z przecieków na poprzednie miesiące. Obecna wersja gry jest bardzo wysoko oceniana i zaliczana jako jeden z ciekawszych tytułów na PS4, więc fani eksplorowania kosmosu z pewnością będą czuli się w pełni usatysfakcjonowani. Zanim przejdziemy dalej, zachęcamy do subskrypcji kanału Gamers Republic. Dzięki temu nie przegapicie kolejnych filmów na temat oferty bezpłatnych gier w PlayStation Plus oraz informacji o darmowych grach na różne platformy. Ostatnim, 11. tytułem wymienianym jako możliwa bezpłatna gra w PS Plus na lipiec jest God of War. Tytuł, którego nie trzeba nikomu przedstawiać. Fantastyczna, epicka przygoda, piękne krajobrazy i dosłownie boscy przeciwnicy. Naszym zdaniem ze wszystkich wymienionych gier to właśnie ten tytuł byłby najlepszą niespodzianką do PS Plus w lipcu. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie napisać w komentarzach, która z wymienionych gier waszym zdaniem powinna trafić do plusa w lipcu. Jeżeli przewidujecie inne gry, to napiszcie ich tytuły i zobaczymy, czy komuś udało się trafnie przewidzieć. Podobał wam się ten film i chcecie więcej takich? Nie zapomnijcie dać łapki w górę. Trzymajcie się!